Witam ponownie. Chciałem pokazać, jak to wygląda, jak pracuje turbina. Takie jest napięcie z turbiny, znaczy się to jest napięcie na akumulatorach, pokazuję. Zaraz pokażę, ile jest na, na balanserach, proszę bardzo. I to napięcie na akumulatorach utrzymuje się praktycznie rzecz biorąc cały czas, ponieważ turbina przekazuje prąd na akumulatory, ładuje akumulatory. Ja z akumulatorów przy pomocy falownika korzystam z energii w domu. W tej chwili, tak jak widać, tutaj są dwie kreski, tam jest włączona grzałka dwa kilowatowy w bojlerze i aktualnie grzejemy wodę. Żona, jak potrzebuje włączyć sobie pranie, czy pieczenie, czy jakieś inne urządzenie, korzysta z tego. Ze względu na to, że jest mały bank energii, bo jest dwanaście akumulatorów tylko, czyli sześć kilowatów mocy można wykorzystać z nich około tak bezpiecznie, żeby też nie zajechać akumulatorów. Dodatkowo jestem bogaty w energię o panele, te, które wcześniej Wam pokazywałem, trzy przecinek sześć kilowata. Dzisiaj nawet jest jakby tak jaśniej trochę na dworzu, może pokażę. Co prawda u mnie jest bagno takie, że hej. O, to i nawet jeszcze coś panele wspomogą. A dla tych, co oglądali mnie wcześniej, wiedzą, że mam też jeszcze instalację on-grid z gminy na starych zasadach, więc czekam tylko, aż sąsiady zaczną przychodzić z wiadrami po, po fazę. <laughs> I zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. W razie gdyby mi nawet zabrakło prądu w akumulatorach, to bypass się włączy, doładuje akumulatory. Doładowywane są jed-, wtedy jednocześnie też z turbiny. No jak jest dzień i słońce, to jeszcze dodatkowo z paneli. Także tu akurat nie ma specjalnie problemu. O, takie jest napięcie w tej chwili. Przy różnym wietrze to tam podskakuje do pięćdziesięciu jeden, nawet do pięćdziesięciu pięciu. A ten regulator ładowania, tak jak wspomniałem, dla ludzi, którzy tam specjalnie nie mają wymagań, żeby tam się chwalić jakimiś amperażami, woltami, diabli wiedzą czym jeszcze, nie mają specjalnie tam jakby pojęcia o, o działaniu, o, nie trzeba tu za dużo ustawiać.
To ten regulator ładowania jest super. Trzy kable, tak jak widać, od turbiny, dwa do ładowania baterii, akumulatorów, banku, jak zwał, tak zwał. Z boku jest pokrętło tylko takie do ustawienia, tutaj oto, do ustawienia, w którym momencie mają się załączyć grzałki. Grzałek też nie trzeba kupować, bo są wbudowane w regulator ładowania. Hamulec do turbiny, tak jak widać. No i wyłącznik główny takim o przyciskiem. To tak, tak tyle. Potem zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Ten tydzień grudniowy był dosyć mocny. Zobaczymy, co będzie dalej. Chyba, mam nadzieję, że też będzie. No a ja czekam na e, mój falownik, który miałem wcześniej tu zamontowany w tym miejscu, na ten, e, który tam ma trochę większe możliwości pokazania, ile amper i tak dalej. To jak już go założę, to pokażę. To by było na razie na tyle. Do zobaczenia.